Dzień dobry. W tym odcinku omówimy kwestię elektronicznego pozwolenia na podróż do Wielkiej Brytanii E T A. O takie pozwolenie nie ubiegają się osoby, które mają pozwolenie na pobyt, pracę lub naukę w Wielkiej Brytanii, w tym status settled, pre-settled lub prawo pobytu. Przesiadają się jedynie na lotnisku w Wielkiej Brytanii i nie przechodzą przez kontrolę graniczną. Jeśli nie masz pewności, skontaktuj się z linią lotniczą. Są obywatelami Wielkiej Brytanii lub Irlandii. Podróżują z paszportem obywatela brytyjskich terytoriów zamorskich. Podróżują z paszportem British National Overseas. Mieszkają w Irlandii i podróżują z Irlandii, Guernsey, Jersey lub Wysp Man. Są dzieckiem podróżującym na podstawie formularza podróży dla wycieczek szkolnych Francja-Wielka Brytania. Posiadają podwójne obywatelstwo brytyjskie lub irlandzkie. Jeżeli jesteś Polakiem, który nie posiada statusu lub której odmówiono przyznanie statusu, niestety podróż do Wielkiej Brytanii będzie wiązała się z wystąpieniem o elektroniczne pozwolenie na podróż. Najłatwiej wniosek o wydanie pozwolenia składa się poprzez aplikację U K E T A na telefon komórkowy. Obok wyświetla się ikona właściwej aplikacji do ściągnięcia z App Store. Koszt wniosku składanego przez aplikację obecnie wynosi dziesięć funtów, ale od dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego wzrośnie do szesnastu funtów. Każda osoba podróżująca musi posiadać E T A, w tym niemowlęta i dzieci. Można składać wniosek o pozwolenie w imieniu innych osób. Po złożeniu wniosku nie można otrzymać zwrotu opłaty. Co trzeba przygotować po pobraniu aplikacji? Trzeba przygotować paszport, z którym będzie się podróżować. Nie akceptuje się kopii ani wersji cyfrowych paszportu. Mieć aktywny dostęp do e-maila. Mieć aktywny dostęp do wybranej metody płatności. Visa, Mastercard, American Express, J C B, Apple Pay lub Google Pay. Podczas składania wniosku będzie trzeba przesłać lub zrobić zdjęcia paszportu, twarzy osoby składającej wniosek, selfie. Jak długo czeka się na decyzję? Decyzja zwykle zapada w ciągu trzech dni roboczych, ale większość wniosków jest rozpatrywana szybciej. Po złożeniu wniosku otrzyma się e-mail potwierdzający przyznanie E T A. Konto E T A osoby aplikującej będzie powiązane z paszportem użytym we wniosku. E T A jest ważne przez dwa lata lub do wygaśnięcia paszportu, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. W tym czasie można wielokrotnie podróżować do Wielkiej Brytanii na podstawie E T A.
Jak długo można przebywać w Wielkiej Brytanii, posiadając E T A? Można przebywać nie dłużej niż sześć miesięcy w celach turystycznych, odwiedzin u rodziny i znajomych, podróży służbowych lub krótkoterminowej nauki. Przebywać w Wielkiej Brytanii do trzech miesięcy na podstawie zwolnienia wizowego dla pracowników sektora kreatywnego Creative Worker Visa Concession. Wziąć udział w dozwolonych płatnych wydarzeniach Permitted Paid Engagement. Przesiąść się na lotnisku w Wielkiej Brytanii. Jeśli przechodzi się przez kontrolę graniczną, skontaktuj się z linią lotniczą, jeśli nie masz pewności. Jeśli podróżujesz do Wielkiej Brytanii w innym celu, sprawdź, czy przypadkiem nie potrzebujesz wizy. Posiadanie E T A nie gwarantuje pewnego wjazdu do Wielkiej Brytanii. Trzeba pozytywnie przejść kontrolę u funkcjonariusza Border Force. Skorzystać z bramki e-paszport. Jeśli masz wcześniejszą odmowę wjazdu lub posiadasz przeszłość kryminalną, warto ubiegać się o standardową wizę turystyczną zamiast E T A. Czego nie można robić na podstawie E T A? Nie można przebywać w Wielkiej Brytanii dłużej niż sześć miesięcy. Podejmować pracy zarobkowej, płatnej lub bezpłatnej, dla firmy w Wielkiej Brytanii lub jako osoba samozatrudniona, chyba że w ramach dozwolonego wydarzenia płatnego lub programu Creative Worker. Ubiegać się o świadczenia socjalne, public funds. Osiedlać się w Wielkiej Brytanii na podstawie częstych lub kolejnych wizyt. Zawrzeć małżeństwa, zarejestrować związku partnerskiego lub złożyć zawiadomienia o zamiarze zawarcia małżeństwa lub związku partnerskiego. Do tego potrzebna jest wiza Marriage Visitor. Home Office wydało już dokładny film instruktażowy w języku angielskim dotyczący korzystania z aplikacji. Link do filmu znajdziecie w opisie do filmu. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę.